Zacznę od polskiej klasyki. Widzę, że tu jest bardzo dużo młodych ludzi na widowni, ale bardzo lubię tę reklamę. <laughs> Mariola ma oczy piwne, Mariola o kocim spojrzeniu. Reklama z lat 90. I jest to oczywiście gra słowna. Tak, bardzo ładna i udana. Idziemy dalej. Z polskiego też podwórka. Floslek, Suncare. Jest to hiperbola, tak, no bo ten krem, wiecie, on nie jest aż tak wielki, on nie jest aż tak duży. I moim zdaniem bardzo fajnie to działa, tak? W sensie, że super rezonuje ze mną, że on tak chroni te osoby, które pod nim są. No dobra, i teraz to, co było ostatnio na ustach i uszach wszystkich, czyli pani z hotelu. Dlaczego pani z hotelu zyskała aż taką popularność? Otóż dlatego, że tych kategorii tak naprawdę do niej można przypisać bardzo, bardzo dużo, tak? Tam wam pokazałam rzeczy, do których można przypisać jedną, do niej będzie chyba z 4 albo 5. Więc tak, po pierwsze jest to dziwaczna i kontrowersja. Dlaczego ona jest zniechęcona? Dlaczego ona tak rozmawia? Nie, nie wiadomo, nie? Od razu jesteśmy zainteresowani. Trend RTM, wiadomo, było to Oslo, był trend z mężczyznami mówiącymi z mężczyznami. Życie z naszym produktem fajne, no bo jednak pokazujemy, że tam się pije, <laughs> tam się pluska, tak? Więc to też, no jest, są obiektywne benefity. No i oczywiście backstage, tak? Ludzie uwielbiają oglądać, jak coś wygląda od środka, nie? Tak zobaczyć, jak to tam się dzieje w tym hotelu i jak to tak naprawdę wygląda.